O matku, gdzie ja dolazłem? Reksiu!
Witam was, ja jestem karwasz10, a to jest szósta część Zagrajmy w Reksio i Miasto SeKretów. W poprzedniej części spotkaliśmy się w końcu z burmistrzem po wielu perypetiach z biurokracją. Jednak burmistrz okazał się być niezbyt pomocny i nie postanowił uwolnić Reksia. Nie wiemy, co teraz robić. Na razie oddajmy zdjęcie Ramonowi. Chyba tak. Oddajmy zdjęcie burmistrza Ramonowi, bo chciał, żebyśmy mu zrobili.
Proszę, udało mi się zrobić zdjęcie temu
Burmistrzowi.
bucmistrzowi, od co? Niech go wąże z kulapa połknie.
Ciszej.
Nie uciszaj mnie pan, brał pan w tym udział przecież. Rewolucja. Pych, co to za paranoja w ogóle?
Cicho, bo pana zamkną.
Cicho, bo pana zamkniemy. Przynajmniej spotkam się z moim przyjacielem Reksiem. A tak? Już nigdy, już nigdy.
Może będziemy panu jakoś w stanie pomóc. Proszę przyjść dziś do naszej tajnej siedziby.
Jacy my? Jaka siedziba?
Na drzwiach chaty dwa kwadraty, a w nich jeszcze koła. Zapukaj w zielone drzwi raz, razy dwa, razy trzy. I zejdź po schodach na doła.
Jakiego doła?
No na dół, tylko się nie rymowało. Do zobaczenia.
Co? Nic nie zapamiętałem. W ogóle się zapisało to? Ta informacja?
Odszukać i dostać się do siedziby ruchu oporu.
Że co? Ale ja chcę tą informację, co on mi powiedział. Dobra, ale najważniejsze, pukać w... Nie, jak to leciało? Coś tam z drzwiami, na których są dwa kwadraty, a w nich dwa koła. Niepotrzebnie to nacisnąłem.
Oho, najwyraźniej
Dobra, to już słuchaliśmy i to dość często. Dość dużo razy. A może tutaj? A, tak. Dwa kwadraty, a w nich koła.
Puk, stuk, puk.
A, wchodzimy. No, zapukałem.
Na dole, na dole. Gdzie tu jest na dole?
Nie wiem, ale widzę, że komuś wyskoczył ekran śmierci. A tu śmierdzi, aż to widać.
O, fu, ktoś zostawił. Zaraz, zaraz, to mi wygląda na wskazówkę. Tak, zwisa i wskazuje na dół.
Wolę nie wiedzieć, o co mu chodziło.
O, ładna szafa, masywna taka jakaś, ale zamknięta.
To napisane szafa, a nie winda. No coś ja w to nie wierzę.
O, ładna szafa, masywna taka jakaś, ale zamknięta.
No to szukamy pikseli. Gdzieś musi być jakiś przedmiot, <clears throat> który mogę podnieść. Chodźmy do więzienia. Do Reksia. Może coś nowego powie.
Reksiu, gdzie jesteś? To ważne! Muszę to ustalić. Nadal w tej samej celi, o tylko której?
Tu nic.
Ależ pięknie to się obraca. Burmistrz będzie w niebo wzięty, jak opiszę mu, jak świetnie się wywiązujecie z obowiązków. Niech mi pan coś więcej opowie o tej maszynie.
Śrubenty to rewolucyjna technologia.
Rewolucyjna. To się spodoba burmistrzowi. A jak działa?
No samoczynnie. Wystarczy wywiesić sygnalizator świetlny nad miejscem wywiertu, zaznaczyć czerwonym krzyżem dokładny punkt i umieścić z boku znak ostrzegawczy. I to wszystko. Najbliższy śrubent pojawi się niebawem i od razu przystąpi do pracy.
O, ale panowie też się pojawią?
Niekoniecznie, szczególnie teraz. Nadzorujemy tylko większe przewierty jak ten tutaj. Ma być najdłuższy w historii.
No, to powodzenia. No raczej długo nie wyjdziecie z tej dziury.
No raczej.
No, dziura już się niezła zrobiła.
Pięknie wchodzi, pięknie. A to takie czerwone, to co to było?
Pan pracę o górnictwie piszesz, tak? To czerwone to był czerwony, namalowany sprayem krzyż, który wskazywał śrubentowi punkt wywiertu.
I co? I bez niego ani rusz?
Taki jest system. Sygnalizator, czerwony krzyż i znak.
Dobra, ja już tutaj nie będę siedział. Idziemy dalej. Gdzie może jeszcze przedmiot leżeć?
Buraki!
Sera, ser.
O, witam pani Bianko. Jaki piękny szyld.
Ręcznie malowany.
Burakiem, że się tak spytam?
Skądże znowu czerwonym sprayem?
Takie to było zabawne.
Batata? Nie? Może na prezent dla żony?
Nie, dziękuję. Żona woli kosmetyki i sztukę ludową.
Ależ batatem się można namydlić, a i można też z niego wystrugać ludzika.
No, naprawdę, dziękuję.
Witam, sir. Może kupi pan syr?
Może nie kupię.
Tutaj też nic nie ma, no.
Sera, sera, komu sera od Sergia? Buraki!
To jest już ostatnie miejsce.
O matku, znowu śnił mi się wielki, straszny batat, ojej.
Dobra, wiecie co? Ja zaraz wrócę, sam pomyślę, gdzie to może być, jak to znaleźć i w ogóle. No to zaraz wracam. Wiecie co? Ta gra mnie zaczyna zdenerwować.
Ale nie tak, że coś wkurza bardzo, tylko rozwiązaniami. Przyszłoby wam kiedyś do głowy, że w point and clicku, czyli w takim Reksiu na przykład, mamy pociągnąć za spłuczkę?
No płyń! O, tajemne przejście! O matku! Dobrze, że sobie na tym nie przysiadłem. Nie, nie, nie. Po ciemku nie łażę po schodach.
A więc co?
O, ładna szafa. Masywna taka jakaś, ale zamknięta. Nie, nie, nie. Po ciemku nie łażę po schodach. Nie, nie, nie. Po ciemku nie łażę po schodach.
A gdzie ty niby łazisz po ciemku?
O, ładna szafa.
No i nie wiem.
Nie, nie, nie. Po ciemku nie łażę po schodach.
Dobra, wróciłem. Mogę sobie zapalać światło w pokojach następnych.
Co? Pokój egipski? No kto wpadł na tak absurdalny pomysł? Fuj! Ale tu coś... Och, ten zapach normalnie wyciska łzy z oczu. Trzeba przyznać, że panowie konspiratorzy dobrze zabezpieczyli się przed nieproszonymi gośćmi.
No. Ale widać, że temu Anubisowi spod pach śmierdzi to nieźle. Jak to Kretes powiedział. <clears throat> Kurde, coś mam w gardle. Trzeba znaleźć pstryczek, elektryczek. Tam nie schodzimy niżej, nie schodzimy. No. <clears throat> Ale trzeba przyznać po tym pokoju egipskim, że to są iście egipskie ciemności.
No, flaga Kanady, ale jakaś taka dziwna.
<laughs> Kanady. Dobra, tu już pstryczek chyba widzę.
No.
Nie działa.
Bo czerwony ekran...
Nie działa.
bo niebieski ekran śmierci jest. A jak jest niebieski ekran, to nie działa.
No a zobacz tu.
A to wygląda mi na...
No i co on zjada przecież?
Ty, zobacz na te oczy.
No, myślą o... Rozmawiają o burmistrzu.
O, witam szanownych konspiratorów.
Oj, ale mnie pan nastraszył. Omal nie puściłem pary. Z gęby oczywiście.
No, przepraszam, nie chciałem.
Witam pana, Kretesie, w najbardziej tajnej części naszej tajnej siedziby, naszej tajnej organizacji.
Stawiacie zatem na tajność. Ale podobno może możecie mi pomóc uwolnić przyjaciela.
Tego nie wiemy. Natomiast wiemy, że jest coś, co nas łączy. Nazwijmy to niechęcią do burmistrza i jego rewolucji.
I tak sobie myślimy, że można by jakoś połączyć nasze wysiłki.
No, możemy łączyć. Ja tam nie mam nic do stracenia. Ale czemu wy, starzy ojcowie rewolucji, nagle występujecie przeciw czemuś, w czym sami braliście czynny i, zakładam, entuzjastyczny udział?
To były inne czasy.
Nudziło się nam.
Byliśmy młodzi i chcieliśmy działać.
I nudziło się nam.
No i pojawił się nagle nie wiadomo skąd ten kret. Burmistrz i jego ludzie, czyli krety.
Podobno z Szanoka.
Z Szanoka czy nie, pięknie przemawiał o tym, że trzeba zmienić pokopane, że nadszedł czas na rządy prostych ludzi i czy my tego chcemy.
A że chcieliśmy. Pan pewnie też by chciał sobie czasem porządzić, panie Kretes. To chwyciliśmy za szpadle, bataty i co tam kto miał pod łapą i ruszyliśmy na pałac.
O matku, to brzmi strasznie. Były jakieś krwawe walki? Ktoś stracił życie?
A skąd? Ciężko komuś odebrać życie przy pomocy batata. Po prostu poszliśmy wszyscy, włącznie ze strażnikami. Obaliliśmy króla, za namową naszego przywódcy przegoniliśmy też królewnę Lukrecję z miasta.
A co się stało z królem?
Nie wiemy, zniknął. To szkoda, bo to był bardzo dobry król.
A myśmy go wzięli i obalili.
No już, już. Jesteście stare kreta, rozklejacie się jak nie przymierzając chińskie pantofle do gry w kręgle. No, bierzmy się do roboty. Pomogę wam naprawić wyrządzone zło, licząc, że przy okazji uwolnię mojego przyjaciela Reksia. Od czego mógłbym zacząć?
Od zdjęcia burmistrza chyba. Od jakiegoś czasu podejrzewamy, że coś z tym burmistrzem jest nie tak.
Dlatego kręcę się z moim stoiskiem koło jego siedziby, ale ciężko coś wyśledzić, bo on się nigdy nie pokazuje publicznie. No i dlatego prosiłem pana o zrobienie zdjęcia.
I to był strzał w dziesiątkę. Na zdjęciu odkryliśmy kilka niepokojących szczegółów. Ciekawe, czy pan też je zauważył.
Ja je zauważyłem.
Proszę podejść do biurka i obejrzeć je przez lupę.
Niby ruch oporu, ale te rewolucyjne ozdoby nijak mi pasują do waszych ideałów, panowie. To taki podstęp.
Przykrywka. Bo wie pan, jak pan wie, tu ściany wszędzie mają uszy.
I oczy, a kto wie, może i coś jeszcze. Konspiracja.
Może zęby.
Rozumiem. Jakby ktoś się pytał, to ja się nie pytałem.
No, ja też się nie pytałem. Dobra, oglądamy zdjęcie. Dobra.
Znaleźliśmy tu kilka niepokojących detali. Zobaczmy, czy panu też się uda.
Abi is a programmer. Abi jest programistą. Mushroom Man,
No to przyjrzyjmy się.
czyli człowiek grzyb. Adam rządzi. Radek. A to nie wiem, co to jest.
No, to wygląda normalnie.
Dobra, ale ja bym chciał...
Może to? Nie. A to? A nie, to nie.
Nie, nie.
A!
A to co za dziwne oczy?
Szukaj dalej.
A to? A nie, to nie. Na pewno podejrzane jest, że je ser.
Szukaj dalej.
Ja wiem, czego musimy zobaczyć. O!
Czyżby ogon?
Ogon.
To wygląda normalnie.
Ta, to wygląda normalnie.
Burmistrz wydaje się mieć ogon długi i łysy. Ma to co za okruszki? Chyba burmistrz ostatnio często je ser.
Nie, nie.
Jak nie? Przecież to jest tandetna plastikowa maska.
A co on tu ma koło ucha? Może to? Nie.
Światło się gasi.
A to co za dziwne oczy? To wygląda normalnie.
O, jeszcze zauważyłem telefonik. Ten telefonik jest podejrzany. Co tu jeszcze mogę...
Szukaj dalej.
Na pewno podejrzane jest, że je ser. A to? A nie, to nie.
A mogę kredki?
A to co za dziwne oczy? Burmistrz ma dziwne oczy. Wyglądają jak okrągłe otwory.
Tu jeszcze widzę...
A co on tu ma koło ucha? Burmistrz ma coś dziwnego na policzku, jakby rozporek.
A według mnie bardziej to jest taśma klejąca.
Na pewno podejrzane jest, że je ser.
Co jeszcze?
Nie, nie.
To jego stopa?
Ej, na serio, co tu jeszcze jest?
Taka wąska?
A, stopa.
Burmistrz ma dziwną stopę, wąską i różową.
Dobra, ja już ogarnąłem, jak to działa. Musimy najechać tym kółkiem, poruszamy...
Na pewno podejrzane jest, że je ser.
Dobra, to schodzi na bok. Tym kółkiem poruszamy naszą lupą. A jak najedziemy tym szarym kółeczkiem w środku,
Na pewno podejrzane jest, że je ser.
tym szarym kółeczkiem w środku, to wtedy możemy nacisnąć i oznaczyć to.
Może to? Nie.
No co tu jeszcze może być? Ostatnia rzecz.
A to? A nie, to nie. Na pewno podejrzane jest, że je ser.
Działaj światło, działaj.
Może to? Nie.
No co tu jeszcze może być?
Szukaj dalej.
Nie, nie.
To wygląda normalnie.
Szukaj dalej.
No co tu jeszcze może być?
A to? A nie, to nie. Na pewno podejrzane jest, że je ser. To wygląda normalnie.
To nie wygląda normalnie.
Może to? Nie.
Ale to światło denerwuje.
Nie, nie.
Może to? Nie. To jego stopa? Taka wąska? No a to co za okruszki? Chyba sera, co? Na pewno podejrzane jest, że je ser. Burmistrz, w przeciwieństwie do innych kretów, lubi jeść ser. No to chyba wszystko, co?
Tak. Zastanówmy się, jakie z tego płyną wnioski.
Straszne. A jakie znowu wnioski? Co ja mam teraz zrobić?
Ha, to wygląda normalnie.
O, jak fajnie wygląda. Dobra, zaznaczmy wszystko. No i co jeszcze mam zrobić?
Szukaj dalej.
A to co za dziwne oczy? A co on tu ma koło ucha?
No znowu zgasło światło. No co teraz?
A to? A nie, to nie.
Dobra.
Co pan o tym sądzi?
No, sądzę, że mało kreta w tym waszym burmistrzu. Mało kreta, ale za to dużo szczura.
Ale czemu nasz burmistrz miałby się upodabniać do szczura? To nie ma sensu. Szczury to nasi odwieczni wrogowie, którzy dybią na naszą krainę.
Może trzeba pójść na miasto i popytać tu i ówdzie. Może ktoś coś wie, może ktoś coś widział.
To zły pomysł. Ściągnie na nas uwagę burmistrza i strażników. Musimy działać dyskretnie. Mówiłem już, że tu ściany mają uszy.
Poza tym nikt nic nie wie. Wszyscy się boją i unikają wtykania łap w nie swoje sprawy, a burmistrza to nikt oprócz pana w ogóle nie widział od czasów rewolucji. No, może czasem z daleka.
No to co nam pozostaje? Może chociaż macie jakieś zdjęcia z czasów rewolucji? Można by je zbadać i poszukać jakichś dalszych tropów.
Mieliśmy, ale już nie mamy. Kazano nam wrzucić całą dokumentację do sypu.
Jakiego sypu?
No do sypu? Tu na wysypisku znajduje się syp. To taka wielka dziura, do której wyrzucamy wszystko, co niepotrzebne. Otwiera się go piętro wyżej. Trzeba ustawić krokodyla w budyniu.
No to trzeba ustawić krokodyla w budyniu, zejść do sypu i znaleźć te wasze zdjęcia. Kto pójdzie?
My nie możemy. Widzi pan, panie Kretes, wszyscy mieszkańcy Pokopane przeszli obowiązkowe wszczepienie, w wyniku czego nie mogą opuszczać miasta.
Jak to?
No, wszczepiono nam takie chipsy. Jak się oddalamy od miasta, to nas wszystko swędzi, a dodatkowo włącza się alarm. Pan będzie musiał sam zejść do sypu.
No dobrze. To czego tam mam szukać?
Czerwonej puszki w kształcie serca. W niej schowane są zdjęcia.
Zaraz, zaraz. Ja też odbyłem szczepienie, kiedy starałem się o audiencję.
No to klops. Pan również nie może opuścić miasta?
O matku, i co ja teraz zrobię? A jest tu ktoś, kto w ogóle może opuścić miasto?
Chyba nie.
Reksio! Reksio pójdzie! Jest nieszczepiony, a ponadto dużo dzielniejszy ode mnie. Musimy go uwolnić. Tylko jak?
Oj, nie wiem. Nie przedrze się pan przez strażników, pozostaje chyba tylko wariant siłowy.
Użyć na nich siły? O, wątpię. Wbrew pozorom jestem raczej wątły.
Nie na strażnikach, na ścianie więzienia.
Pomyślimy nad tym.
Pomyślicie, czy i co?
Ma pan jakiś, że się tak wyrażę, konkretny pomysł, jak uwolnić Reksia?
Dziura w murze powinna rozwiązać ten problem.
No ale co ja tam mogę? Bez wprawy, bez sprzętu.
Może ktoś inny może.
Śrubent mógłby. To jest dobry pomysł, wiecie co? Ale teraz się z wami pożegnam. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, łapki w górę, łapki w dół. Do zobaczenia w kolejnej części Zagrajmy w Reksio i Miasto SeKretów. Cześć!